Ale udało ci się pozbierać wszystkie śmieci.
Tak, musiałam tylko znaleźć jakiś inny sposób.
A, robić użytek z tego, co się ma. No jasne! Zosiu, jesteś genialna!
Dlatego chciałam wam powiedzieć... Nie. Dlatego chciałam wam opowiedzieć o tym, jakie cudowne jest stacyjkowo. Jednak zamiast słów wolę użyć obrazów. Proszę o film! <laughs> Wyszło mi prawie jak na rozdaniu Oscarów.
Wiem, jak ocalić mój film, ale czasu jest mało. Pomożecie mi?
Jasna sprawa!
Oczywiście!
Koko się nie zawiedzie.
Pete, ty spróbuj zagadać panią burmistrz.
Dobrze, baniaczku, już do niej jadę.
Świetnie, bierzmy się do pracy. Jeszcze wszystkim pokażemy, kto jest szychą w stacyjkowie.
Jasne!
Ojej, Bruno jest w drodze, czy nie tak, Pete?
O, tak, nasz mały buraczek nie wystawi pani do wiatru, pani harcmistrz. Prosił, żebym coś pani powiedział. Co to było? Mam to na czubku gwizdka. Jak to szło? Ale pani ochmistrz, czy pani może pamięta... Co to było? <laughs> Nie może pani pamiętać, jeszcze nie było pani na świecie.
Trochę spóźniony.
Och, Bruno, nareszcie jesteś. Powiedz mi proszę, że skończyłeś film.
Tak, proszę popatrzeć. Wiecie, kto jest szychą w stacyjkowie? <laughs> Nikt z nas nie lubi czekać. Zawsze staramy się być w ruchu. Nie wszystko idzie zgodnie z planem. Orety! Ale za to nikt się nie nudzi. Nikt tu nie myśli tylko o sobie. Na pierwszym miejscu stoi współpraca. I nawet kiedy zadanie jest trudne, zawsze kończymy je z uśmiechem.
Gotowe!
Więc kto jest szychą w stacyjkowie?
Każdy z nas jest w stacyjkowie!
Szychą
Do wytwórni lodów, tylko nie urwij mi głowy!
<laughs> Spróbuję! Cześć, Emilko!
Cześć!
Zosiu, w parku safari kręcą w nocy film. Wszyscy są zaproszeni.
Miała być farma i jest!
To znaczy, że niedługo koniec.
Super!
Tak.
No cóż, jasne. Tylko wcześniej wezmę kąpiel i pójdę na woskowanie i polerowanie. Słyszałaś już?
Nie. Co ty mówisz? Tak czułem. Nie chcesz się wybrać? Każde koło będzie im potrzebne.
Cóż, szczerze mówiąc, zawsze chciałem wystąpić w filmie.
Czego się dziś nauczyliście?
Uważać na tunele.
Na mosty.
I na drzewa przy torach.
<laughs> Doskonale!
To już koniec? Ciuchciastycznie! Do zobaczenia! Raz, dwa i trzy!
Witaj, Koko.
Cześć!
W samą porę. Księżyc wzejdzie już wkrótce.
No chodź, nałożymy ci siatkę kamuflującą i ruszamy na miejsce.
Nie mogę się doczekać.
Już zaraz się zacznie. Nie mogę uwierzyć, że zobaczę to na własne oczy.
Chyba słychać śpiew ptaków. <laughs> Wilson, więc to ty? Skąd się tu wziąłeś? Chyba nikomu nie wypaplałeś?
No co ty?
O, co to ma być?
Ale super!
No nie! Uspokójcie się wszyscy! Nie! To ja się wygadałam i wszystko zmarnowałam.
Pary. Doskonale, Pimpusiu, udało ci się. Jesteś parowozem, jak się patrzy.
<laughs> Zuch parowóz! Jestem z ciebie dumny, Pyzo.
Coś wspaniałego!
Tip-top!
Dobra robota, mój słodki ciuchciaczku.
Dzięki! Jestem parowozem. Mogę robić puch i parabuch.
Magnifico!
O, aż mi szyby zaparowały ze wzruszenia.
Nutko, oprowadź naszą nową koleżankę po stacji.
No właśnie. I pokaż jej, gdzie będzie mieszkać, skarbie.
Dobra, chodź. Załadunek, wagonownia, skład węgla. Gdzie? Wysypisko, koniec. Dziękuję. To Buczek! O, Buczek, stało się coś okropnego. Przyjęli nową uczennicę i wysiudali nas z naszego pawilonu.
Serio? Gdzie ona jest?
Tam ją zostawiłam.
Całkiem samą? Nutko, to niezbyt uprzejme.
My też na początku nie mieliśmy przyjaciół.
Właśnie, że tak. Mieliśmy siebie.
O, Buczek, masz rację. Byłam dla niej niedobra.
No chodź, zajmiemy się nią.
Chciałam cię przeprosić. Nie wiem, jak mogłam cię zostawić. Tak, trochę się jeszcze chwieję na kołach. To jest Buczek.
Cześć!
<laughs> Wygląda tak jak ty. Tak, będziemy się z tobą przyjaźnić.
Pokazać ci pawilon?
Tak, proszę.
Nutka, Buczek i Pyza gotowi do drogi!
Tak!
Buczku! Nutko!
Jest za nami, a nie przed nami. Jedziemy!
Chyba ich przegapiłam.
A niech to. Wiek daje się we znaki. O rety.
Gdzie jesteś?
Już jadę!
Tylko bądź delikatna.
Dobra robota.
Dzięki. Olga!
O, całe szczęście. O, moje małe ciuchciaki. O, tak się o was martwiłam.
Dobrze się czujesz?
To nic takiego. Chodźcie. Dalej, proszę za mną.
Na pewno dobrze się czujesz?
Tak, mam się świetnie. Tylko jestem zmęczona.
O nie! Skończyła ci się para!
No, dość na dzisiaj. Czas jechać do domu.
Ale kto wejdzie do drużyny?
<laughs> Dowiecie się, gdy dojedziemy.
I jak my teraz zostaniemy ratownikami?
Ktoś musi pomóc Oldze. My możemy ją pchać.
Jasne! Nie martw się, Olga. Masz tu ratowników.
Jestem gotowy, Karen.
Świetnie.
Jej! O, patrzcie, a co to?
Uwaga, zaczynamy!
O!
I już załatwione.
Cudownie, dzięki.
Jeszcze ja!
O! <laughs> Dzień dobry. A my się chyba nie znamy.
Jestem nowa i jestem parowozem. Zobacz, mogę zrobić i para robi buch!
Właśnie widzę.
<laughs> Do widzenia!
O, do widzenia. Uważaj na siebie. O.
Pyza! Czekaj!
Pojechała tam.
No to już po mnie!
<laughs> Jestem parowozem.
Teraz ja! O! <laughs> Piasek łaskocze mnie w koła.
Dobra robota, Bruno.
<laughs> Dzięki.
O rety, a cóż to?
Już cię łapię! Uda ci się, Wilson.
Dzięki.
Na świst pary, Wilson! To było niesamowite! Jesteś nadzwyczajny!
Poradziłeś sobie z prawdziwym niebezpieczeństwem. Wyrazy uznania.
Bardzo dziękuję. Obiecałem ci, że wrócę później i spróbuję. I wróciłem.
Doskonała robota. Teraz wszyscy wiedzą, do czego służy piaskownica. Nawet mała pyza.
O rety! Uff. Zaraz, tam brakuje kawałka. Tu jest. O, tylko spokojnie. Dunbar byłby taki dumny, gdyby mnie teraz widział. A, rozumiem. W którą stronę to idzie? Nie, nie tak chciałem. Tak już lepiej. Jeszcze to? Uff. Co teraz? A. Ciągnąć, ciągnąć. A, no jasne. Tempo, tempo, tempo! O, na świst pary, no nie!
Zapomniałem się z wami pożegnać.
Do widzenia, Dunbar.
Powodzenia.
Dzięki.
A gdzie jest Bruno?
Właśnie pojechał cię szukać.
O, więc się minęliśmy.
No to ruszajmy do niego wszyscy razem.
Za mną, ciuchciaki.
Wszystko robiłem nie tak. Trzeba było słuchać Skylara. Dobra, jeszcze raz. Zamknąć oczy. Grunt to płynny ruch. Jak dotąd dobrze. Płynny ruch.
<laughs> O, tu już nic nie zostało. Tylko ten jeden nudny i płaski.
No to do roboty.
Naprzód! Do tyłu! Naprzód! Do tyłu!
Czy on robi coś innego?
Nie. Udało się! Wielu nauczyliśmy się obsługi wagonu.
Wagonu platformy i to sami, bez niczyjej pomocy.
Naprawdę? A co tu robią te wszystkie inne wagony?
Tych nie udało nam się uruchomić.
Dostaniemy złote koło?
To wprost niesłychane.
Kto porozwlekał te wagony po torach?
Ktoś mnie pobrudził farbą, która nie chce zejść w myciu.
O, do późnej nocy będę tu siedział, żeby sprzątnąć ten bałagan.
Ja już ledwo ziepię. Ktoś mi przestawił moją węglarkę. Nigdzie nie mogę jej znaleźć.
Ktoś mi ukradł wszystkie narzędzia.
No cóż, Nutko i Buczku, za to, co zrobiliście, nie dostaniecie złotego koła. Przeciwnie, będę musiała wam jedno odebrać.
A niech to!
A teraz proszę przywrócić porządek na stacji.
Dobrze, Wiolu.
Naprawdę nam przykro.
Naważyliśmy piwa. Chodziło nam tylko o to złote koło.
No wiem, nie myśleliśmy o niczym innym.
Bierzmy się już do roboty.
O, rety! Jeszcze raz dziękuję. Może wam pomóc?
O, dzięki!
No to w drogę!
Gotowe!
Uff, na szczęście żadne z nich nie ma nalepki. Och, co ja teraz zrobię?
Wilson, my... Och, to nie są lody dyniowe.
Ano nie są.
Nalepki są od lodów z dyni.
Nie trzeba było tego mówić.
Niby czego?
Nalepki! O nie! Zjazd!
Te lody chyba się nie nadają na kiermasz.
Nie martw się, tam i tak nie ma wagonu.
Więc dokąd jadą?
No teraz to wpadłem!
Nareszcie do pracy. Mam nadzieję, że nic więcej nie przeszkodzi mi w tworzeniu moich nowych arcydzieł.
Frostiniemu puszczą zawory. Co ja narobiłem? Nie można robić wszystkiego jednocześnie.
Z naszą pomocą można.
Wilson, ty idziesz mieszać.
Ja nalewam do pudełek, a Buczek je stempluje.
Och, dziękuję wam. Zachowałem się wcześniej jak bałwan.
Nie ma sprawy.
Chciałem być jedynym asystentem Frostiniego, ale pracą trzeba się dzielić.
Tak, co trzy ciuchcie to nie jedna.
Mieszać!
Nalewać!
Nalepiać!
No dobrze, do dzieła.
Nie martw się, Frostini. Nowe lody mogą wyruszać prościutko na kiermasz.
Magnifico!
Nie dałbym sobie rady bez nutki i buczka, bo co trzy ciuchcie, to nie jedna!
Edzio! Zosia!
O, wszystko w porządku?
Tak, mała awaria. Myślałem, że już mnie nie znajdziecie.
O, zobaczyliśmy kłęby pary. Jestem z ciebie dumny. Miałeś dobry pomysł. Uch, widzę, że straciłeś dużo chłodziwa. Hej, nic się nie martw. Edzio mówi, grunt to spokój. <laughs> Odholujemy cię na pokaz.
Już pewnie dawno się skończył.
A teraz chwila, na którą wszyscy czekali. Ten wagon to prawdziwy przebój sezonu. Zaprezentuje go państwu nasz Hektor!
Dalej, Hektor! Wspaniały!
Zaprezentuje go państwu nasz Hektor! Och, gdzie on jest?
Na co czekamy?
Tutaj jesteś! Wszyscy czekają!
A ja czekam na przeprosiny.
Świetnie! W takim razie sam zaprezentuję twój wagon.
O nie, mowy nie ma!
<laughs> To zawsze działa.
Hugo, dobrze, że jesteś. Zajęliśmy ci miejsce.
Dzięki, Zosiu.
Jeszcze parę minut i byś nie zdążył.
No właśnie. I jaka jest ta główna atrakcja?
Nie wiemy. Jeszcze jej nie pokazali.
O, to super.
Hektor trzyma nas w napięciu.
No i nareszcie przedstawiamy nowy, rewolucyjny wagon pasażerski o wysokich parametrach użytkowych z szybko reagującym dodatkowym pneumatycznym układem zawieszenia, czyli Superglide 1300!
Lepiej pojadę zobaczyć, co się tam dzieje. Zaczekajcie tu.
Koko, odsuń się trochę.
Nic mi nie będzie. On nas nie widzi, myśli, że to krzaki. Widzisz? Mówiłam ci. Uff. Jaki potężny. Niesamowite, że jest tak blisko.
Koko! Brunek! Hop, hop! Jesteście tutaj?
Tak, cicho.
Spójrz, czy ja nie wyglądam po prostu perfekto?
Wilson, przestań!
Kto mi odpowie? Kto mi odpowie?
O rety!
Małpy są już spokojne.
Tak, i żyrafy też. Nie wiesz, co je tak wystraszyło?
Nie mam pojęcia.
Uff. To już po mnie!
Ciekawe, jak młody Wicuś sobie poradził. O, czemu oni karmią te ptaszyska? Słowo daję.
Szanowni pasażerowie, spójrzcie w dół, a zobaczycie ciuchcię, która udaje, że jest papugą i nosorożca w gatkach paski.
Szczęście, że jesteście.
Dobra, o nic się nie martwcie. Zamkniemy linię i załatwimy to.
Tor jest uszkodzony, Edziu. Trzeba będzie go wymienić.
Tak, bez dwóch zdań. Co się tutaj stało?
Koko przecięła mi drogę na czerwonym.
Koko? O nie.
O, ktoś mnie musi odholować do warsztatu. Nie mogę sam jechać w takim stanie. O, jestem wstrząśnięty.
<laughs> Lepiej go zabierz, Hugo.
O, mój biedny łącznik.
Koko jeszcze nigdy tak długo mnie nie szukała. To najlepsza kryjówka na świecie!
Hugo? Nie wiem, co się stało z Koko. Możesz odholować Pita do warsztatu?
Dobra. Już jesteśmy.
O, Morgan, chodź tutaj szybko! Wybacz, Wilson, poszukaj sobie innej kryjówki.
Ale to jest najlepsza kryjówka na świecie. Koko nigdy mnie tutaj nie znajdzie.
Koko cię wcale nie szuka, jest daleko stąd.
Coś ty! O, lepiej uprzedzę Bruna.
Koko! Stój! Koko! Zamknięty tor! Koko! Koko! O nie! Koko! Stój!
O rety!
Koko, co ty wyprawiasz?
Weszłam na 8. poziom, czy to nie super?
Nie, Koko, to nie jest super!
Ale...
Zwariowałaś przez tę grę!
Nie, zostaw mi ją!
Przykro mi, ale to dla twojego dobra. Zrobisz sobie krzywdę.
Oddaj mi grę, proszę! Już prawie pobiłam rekord Huga!